Józek, chodź z nami, idziemy na miasto, nie pójdziemy dzisiaj do szkoły, kupimy fajki i zapalimy. Józek nie pali, więc się boi.
No to dobra, a teraz wam pokażę wujcia dobrą radę razem z Lolkiem, jak idę do jego starego rozwiązać jego problem w pierdolu za uwagę i jedynki ze szkoły. Okej, no to dobra, już ja wam to zaraz kurwa pokazuję. Okej, no to już wam to kurwa pokażę. Okej, no to już już.
No to dobra Lolek, no to idziemy już do twojego ojca, okej, no to jak my już tam do nich idziemy, okej, no to jak, no to a jak chodźmy już tam do twojego starego zrobić z nim porządek, bo nikt nie może prześladować dzieci za to, że są dziećmi, okej, no to dobra, jestem gotowy na naszą walkę, no to chodźmy tam do ciebie do domu, okej, no to ja tam już idę z tobą, dobrze, no to idziemy.
No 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 wujciu dobro rado, no to tak ma być, co nie ze moim starym, okej, no to jak no to a jak no to jest teraz dobrze, co nie, mam nadzieję, że mój stary ciebie zaakceptuje, co nie, no to dobra, chodźmy już, koniec gadania, czas brać się do roboty. No to dobra, a teraz czas zobaczyć, co robi stary Lolka, bo zaraz on mu pewnie walnie, co nie, no to dobra, już idę to wam to pokazać, okej, no to jak.
Jestem gotowy, no i to tyle w temacie, już wam pokazuję ojca Lolka, okej, no to już to teraz robię, okej. No to dobra, już jestem w moim mieszkaniu, co nie, no to jak, no to dobra, no to teraz ja jestem w tym no naszym kurwa mieszkaniu, co nie, no to dobra, a teraz czas iść zobaczyć, czy Lolek przyszedł i jakie ma teraz kurwa oceny, okej, no to dobra, idę no ten no sprawdzić jego oceny, okej, no to dobra, a teraz czas to teraz kurwa sprawdzić, okej.
No to dobra, a teraz czas sprawdzić reakcję ojca Lolka na wujcia dobrą radę i złe oceny i uwagi ze szkoły Lolka. Okej, no to dobra, no to teraz kurwa. Czas to wam teraz kurwa pokazać, okej, no to bądźcie na to już gotowi, okej.
No dzień dobry panie ojcu Lolka, to ja wujcio Dobra Rada i chcę panu powiedzieć, by pan nie karał swojego syna Lolka za te dureństwa, okej, no bo pana Syn jest jeszcze dzieckiem, co nie Lolek, no to dobra, niech pan mu nie daje wpierdołu, no i to tyle kurwa w temacie, okej, no to tyle w temacie, niech pan nie krzywdzi swojego syna, dobrze.
No właśnie, tatusiu, nie bij mnie, bo nie wolno bić dzieci, co ni wujciu dobra rado, nie wolno bić dzieci ani nikogo innego, rozumiesz to, tatku, to nie moja wina, że mam te uwagi i jedynki, po prostu szkoła jest ciężka, no i to tyle, boli mnie wtedy dupa od wpierdolu, co nie, no to dobra, no to tak nie wolno. Rozumiesz to czy nie?
No to dobra, ty kurwiszonie, na razie dam ci spokój, ale nie na długo, co nie, no to dobra, dziś ci kurwa daruję, ale nie później, co nie, no to dobra, no to. Jestem ja teraz kurwa na to gotowy ci nie wpierdolić, ciesz się, że mam dobry dzień, bo inaczej byłoby kaput, rozumiesz to kurwa czy nie?
No i właśnie tak kończy się kolejny dzień w Chełmży. Dziś wujcio dobra rada pomógł Lolkowi, a później pomoże komuś z królestwa cmentarza. Okej, no to dobra, no to to już koniec odcinka na dzisiaj, no i trzymajcie się cieplutko, cześć, no i na razie, papa, to tyle na dzisiaj, resztę pokażę jutro, okej, no. To jestem gotowy, no i to tyle, do widzenia, papa.